Cześć, nazywam się Kamil, jestem trenerem w firmie Festool. Dzisiaj zaprezentuję Wam nasze szlifierki krawędziowe E S E T S sto dwadzieścia pięć w wersji sieciowej i akumulatorowej. Jeśli ktoś już posiada szlifierkę w wersji sieciowej bądź akumulatorowej E T S sto dwadzieścia pięć, ma możliwość dokupienia samego adaptera do szlifowania krawędzi. Samą przystawkę kątową montujemy tylko na zasadzie wkręcenia dwóch śrub imbusowych. Jest to bardzo dobra alternatywa do szlifowania klasycznym klockiem bądź szlifierką w pozycji pionowej. Wykorzystując przystawkę kątową zaoszczędzimy nawet do pięćdziesięciu procent czasu oraz mamy większą kontrolę nad szlifowaną krawędzią. Dzięki poluzowaniu śruby motylkowej mamy możliwość regulacji kąta w zakresie od czterdziestu trzech do dziewięćdziesięciu dwóch stopni. Później tylko blokujemy w docelowej pozycji. W przystawce kątowej mamy dostępne dwa tryby pracy, twardy i miękki. Twardy służy do trzymania kąta, który zadaliśmy, a dzięki miękkiemu możemy obrabiać takie płaszczyzny jak na przykład lakierowane fronty. Tryb miękki nie trzyma idealnie maszyny względem zadanego kąta. Ma to znaczenie na przykład kiedy chcemy szlifować fronty lakierowane, a nie chcemy przeszlifować krawędzi, kiedy lakier nie jest odpowiednio położony. Tryb twardy trzyma maszynę stabilnie względem przystawki. Dzięki temu przenosi nam kąt, który mamy ustawiony na adapterze. Do wymiany papieru mamy możliwość ustawienia stolika w pozycji bocznej. Dzięki temu mamy większą przestrzeń i łatwiej będzie nam dokonać zmiany papieru na inną gradację bądź po prostu wymienić. Musimy go umieścić w sposób taki, aby trafić w każdy otwór, który znajduje się na talerzu. Podczas szlifowania materiałów narażonych na zarysowania mamy możliwość wykorzystania stopy z filcem. Wymieniamy ją przyciskając najpierw dźwignię na stopie twardej i w to samo miejsce umieszczając stopę miękką, przesuwając do samej stopy szlifierskiej. Podczas samego szlifowania bardzo istotną kwestią jest praca bezpyłowa. Ma to bardzo duży wpływ na jakość obrabianej powierzchni, zmniejsza zużycie materiałów eksploatacyjnych oraz ogromny wpływ na nasze zdrowie. Do pracy bezpyłowej możemy wykorzystać worek, ale najlepszym rozwiązaniem będzie zastosowanie odkurzacza. W momencie pracy wersją akumulatorową moduł Bluetooth w akumulatorze oraz moduł Bluetooth w odkurzaczu pozwala nam automatycznie uruchamiać odkurzacz. Kiedy będziemy wykorzystywali wersję sieciową, podłączenie przewodu Plugit do szlifierki i do odkurzacza również automatycznie będzie nam uruchamiało odsysanie. Po ustawieniu odpowiednich parametrów możemy przejść do pracy.
W momencie, kiedy byśmy chcieli szlifować materiały o innych kolorach, mamy możliwość wymiany filcu. Znajduje on się na stopie, przyczepiany bezpośrednio na rzep. Po zdemontowaniu adaptera szlifierka będzie pełniła funkcję tradycyjnej maszyny mimośrodowej. Mam nadzieję, że ten materiał okaże się pomocny, a ja chciałem zaprosić do oglądania kolejnych poradników.